Jeżeli ja na przykład widzę dziecko na huśtawce i ono się huśta i się cieszy, i ja się cieszę, bo je widzę cieszące się, no to jestem szczęśliwym, spokojnym człowiekiem. Ale jeżeli ja widzę to dziecko huśtające się na huśtawce, a w mojej głowie jest wizja, że ona się, huśtawka się przewraca, że dziecko coś tam mu się dzieje i tak dalej, to w tym momencie ja przestaję być już szczęśliwym, spokojnym, zdrowym człowiekiem, tylko staję się po prostu takim, wiecie, no, no niestety staję się jakimś takim lękowym typem, nie? Jakimś takim ośrodkiem po prostu, w którym zaczyna narastać obawa, na, zaczyna narastać lęk i w tym momencie muszę podbiec do tej huśtawki, zdjąć to dziecko i powiedzieć, no ostatni raz byłeś na tej huśtawce, nie? A dlaczego? Bo w mojej głowie pojawiła się taka wizja <laughs> niedobra i ja w nią wierzę i jestem przekonany i to jest bardziej prawdziwe dla mnie niż to, co się faktycznie działo.